O, witam w dzisiejszym odcineczku. No i co? Dzisiaj oczywiście będziemy sobie napierdalali tutaj w skrzynkownię. Tak jak zwykle to robimy. I co? Zostaw jakieś podbicie zostaw, bo kto nie zostawia podbicia, to ma cipę. Zostaw łapkę w górę. W dół też może być, jak chcesz. Zostaw też subskrypcję, jeśli nie subskrybujesz, i zostaw, jeśli już wchodzisz na CSGO Skinsa, to z kodem ZONY możesz tutaj zostawić. Proszę bardzo, prezencik do każdego doładowania. Jest tutaj jakiś, nie wiem, o co chodzi. 10% bonusu i darmowe 2 zł 10 na start, czyli jak jesteś nowym użytkownikiem Indirect Case'a możesz otworzyć i wypadnie ci na przykład Heavy Metal. Nie jest to dobry skin, ale jest za darmo i później możesz poprawić oczywiście daily chestem. Ja już nie mogę, bo sobie go otworzyłem, ale taka opcja jest też możliwa. I co? Jeśli z kodem ZONY doładujesz, to możesz wygrać 6 tych skinów. 6 tych skinów. Bayonet, Gamma Doppler Phase 1, Bowie Knife, Doppler Ruby, Huntsman Knife, Marble Fade, AK-47 Red Lion, Nomad Knife Slaughter, Driver Gloves, Jaguar Clean. Jeśli doładujecie za 40,99, to weźmiecie udział od razu w wszystkich 6 konkursach. Tak to właśnie wygląda. No i tyle. Podbijajcie odcinek, bo kto nie podbija, no to wiadomo, kim jest i kurwa co tam ma między nogami. A my sobie dzisiaj All Starsika przypierdolimy 5 sztuk Luxury Case, troszkę mniej, 5 sztuk też. I tak to na razie będzie wyglądało. Underdogi pod psem i lecimy. Powiem wam, że pojawił się właśnie super projekt na horyzoncie. To będzie projekt życia i myślę, że po tym projekcie zakończę swoją karierę w internecie. Chciałem coś zrobić takiego dużego na pożegnanie. No znaczy, no nie wiem, czy zakończę, ale to jest taki mój, a tak to nazwijmy, no projekt życia. Chcę pojechać do Stanów, do serdecznego mojego przyjaciela i zarazem też jednego z pierwszych widzów, który mnie wsparł największymi dotacjami na pierwszy komputer, jak zbierałem podczas streamowania, Uncle Slony. Na pewno go kojarzycie, jeśli oglądacie transmisję. Chcę właśnie pojechać do wujaszka i razem z nim przejechać całe Stany Zjednoczone. Wszystko będzie transmitowane na żywo. Wszystko będzie transmitowane na żywo i kurwa oczywiście znowu dostaliśmy w pizdę. Ha!
Ale teraz będzie odkutka. Chciałem pojechać do Stanów, odwiedzić, właśnie chciałbym pojechać. Będę jechał do Stanów odwiedzić te 51 stanów razem z wujaszkiem i z Gosią. Codziennie będą daily streamy leciały. Nie wiem, które stany będą pierwsze, które i tak dalej, ale wymieszamy to jakoś, żeby nie było tak, że wszystkie najlepsze na start, a wszystkie chujowe potem na koniec. Dużo atrakcji też jest w planach. Na razie jesteśmy na poziomie kustomizowania już kampera. Kamper się będzie składał z takiego... Nie, to nie będzie standardowy kamper, to będzie po prostu Ford albo Dodge, taki traczek i na pace będzie jakby zamontowany kamper. Bardzo fajne rozwiązanie. Kustomizacja tego to są kolosalne pieniądze, ale no trudno. Trzeba w to też zainwestować. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. Na razie góra tego kampera wyszła 78 tysięcy dolarów. Ale wierzę, że jakby ten projekt odda. Liczbowo projekt odda i będziemy się też świetnie bawić, bo to o to w tym chodzi i też chodzi o przygodę, o zobaczenie czegoś w życiu, więc na razie tyle wychodzi. Potem jeszcze trzeba dołożyć do tego traka, więc całość pewnie się zamknie, przeliczając na złotówki 500 parę tysięcy albo 600 parę tysięcy złotych, chociaż nie, teraz dolar jakoś jest niżej. 78, załóżmy 600, tam coś takiego było razy 3, 66, tak? Tak się liczy? 208. A, no to dobra, to zamkniemy się w tak w 500 tysiącach po aktualnym kursie. No jest to dużo, tak, ale no, przygody kosztują. Mam nadzieję, że Kick troszeczkę też to wynagrodzi. Ale kolejna sprawa jest taka, że jakie będą atrakcje? No, atrakcje będą kurwa mocne. Wujaszek za donaty będzie testował różne dziwki w różnych przedziałach cenowych i dawał recenzje z każdego stanu od 50 dolarów do jakichś tam grubszych premium Las Vegas, jakichś gwiazd porno. Planujemy ładować full auto na strzelnicy z LKM-a. Planujemy strzelić z RPG-a, bo jest taka strzelnica gdzieś pod Teksasem. Planujemy wyjebać samochód <laughs> czołgiem, bo też znaleźliśmy taką atrakcję, że gdzie trzy koła kosztuje jedno pierdolnięcie z czołgu dolarów, <laughs> ale kurwa musimy to zrobić. Pływanie z aligatorami, tą taką ikoniczną motoróweczką, co w zapowiedzi GTA 6 jest z tym takim wielkim wiatrakiem. Różne survivale na Alasce i jakieś takie inne. No kurwa, na razie tych atrakcji jest, wiecie, no jako tako tak zerknęliśmy.
Planujemy też odwiedzić szeryfa, który prowadzi vlogi, polskiego szeryfa w Wyoming chyba, i coś tam z nim pojeździć na samochodzie. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. No to cały czas wiecie, to jest taki projekt, który na razie jest w naszych głowach, kampera ogarniamy i tak dalej. Planujemy go wystartować w czerwcu przyszłego roku. Czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, bo czerwiec jest już taki luźniejszy w szkole. Ja wiem, że tutaj młodzież też mnie ogląda, więc czerwiec, lipiec, sierpień to są wakacje, no to macie luz i wrzesień, no to wiadomo jaki jest wrzesień. Dam ci teraz jeszcze gajda na przedłużenie wakacji o miesiąc. Idziesz i mówisz tak o, no jeszcze nie kupiłem książek, moi rodzice są biedni, jeszcze mnie nie stać. Nie wiem, jak teraz szkoła wygląda, kiedyś to przychodziło. Mama dopiero wypłatę dostanie 10, więc do 10 września jesteście free. Później wykorzystujecie wszystkie nieprzygotowania. Kiedyś były po dwa, więc wykorzystujecie nieprzygotowania i nie pierdolcie się, że o, nie będę miał później, będę miał później. Właśnie fajnie jest na początku nic nie robić przez cały miesiąc jeszcze, niż potem, nie wiem, jedno nieprzygotowanie wykorzystasz se tam, kurwa, wiesz kiedy, to nawet nie poczujesz. A tak to zobacz, do 10 rodzice nie mają wypłaty, nie masz na zeszyty, na książki i tak dalej. Mówisz, no jestem z mega biednej rodziny, no chyba że jesteś flexerem, kurwa, co w zegarku chodzi i się tam pucuje, to ci wtedy nauczycielka nie uwierzy, ale jak jesteś skromny gość, no to do 10 rodzice nie mają pieniążków, bardzo mi przykro. I później robicie tak, wszystkie nieprzygotowania wykorzystujecie, jeśli oczywiście są jakieś zadania i tak dalej. I no realnie jesteście w stanie przedłużyć sobie te wakacje o 3 tygodnie. Jak macie dobrą gadkę, to o 4, bo tam zawsze jakiegoś trika jeszcze idzie po lekcjach zostać do pani i jej sprzedać jakiś kit. Ja tak robiłem i to faktycznie, kurczę, działa. Także tak to będzie wyglądało. Wiadomo, że też tam będzie różnica czasowa. Jak u was będzie 15, to u nas będzie kurwa 23. Ale jakoś to sobie nadrobimy, kochani. Jakoś to sobie nadrobimy. Nikt nie mówił, że musimy kurwa tam spać. Ha, ha, ha. Wiadomo, o co chodzi. Także tak to będzie wyglądało. Oczywiście podbijajcie ten odcinek, bo kto nie podbija, to wiadomo, co ma między nogami. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję. No i jeśli już się zdecydujecie na grę z kodem ZONY, będzie mi bardzo miło, bo kurczę, no muszę sfinansować jakoś tą przygodę, ten content też dla was, a nie są to małe rzeczy i tu faktycznie człowiek musi dołożyć do biznesu. Ale kurwa wiem, że będzie fajnie, będzie fajnie. Nikt chyba jeszcze czegoś takiego z polskich streamerów nie zrobił, a ja bym chciał właśnie tego, kurczę, dokonać. Także podbijajcie odcinek, bo kto nie podbija, to wiadomo, co ma między nogami. <laughs> No i ostatnie skrzyneczki. Fajnie, jakby tutaj jeszcze bajonecik gówniany wypadł w Tiger Tooth koleżce Rosso. No i jak oczywiście macie jakieś pytania, co właśnie do tego wyjazdu albo jakieś inne, zapraszam na Kika. Ja teraz streamuję codziennie, jest naprawdę mega ubaw. No chciałbym mieć trochę więcej widzów, kurczę, ale ostatnio i tak jest fajnie. Ostatnio i tak jest fajnie, ale chciałbym mieć trochę więcej. Więc jeśli byś mógł, kochany widzu, wpaść o 20 na streama na Kiku, czasem trochę wcześniej, nawet nic nie pisać, tylko zostawić sobie odpaloną przeglądarkę i farmić punkty, za które niedługo będą nagrody. No i jakieś pamiątki oczywiście ze Stanów dla widzów, to zapraszam cię bardzo serdecznie. A teraz już kończymy. Przypomnę jeszcze tylko, że rozdawanie prezentów trwa w najlepsze 4-6 skinów do wygrania. Oczywiście z kodem ZONY 10% na start, 2,10 bonusiku, 2,10 zł dla nowego użytkownika. Zobaczmy jeszcze, co nam tutaj wyleci za taką kwotę. O, proszę bardzo, gówno jakieś, Space Cat, ale tobie wierzę, że wyleci Desert Eagle Ocean Drive. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Zaprezentuję wam stronę, gdzie możecie wymienić skiny na lepsze. Logujecie się normalnie za pomocą Steam, stronka jest legitna, podpisuje się pod tym własnym imieniem i nazwiskiem. Pamiętajcie, z kodem ZONY 35% bonusu. Tanie skiny tutaj opłaca się zamieniać. Płyniemy do brzegu. Piracka wymiana, kod ZONY 35%.